Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony MrKOKOSfly, a to jest Battlefield 3, Operacja Metro w trybie szturmu. Zapewne dołączę się do środka rozgrywki, a nie lubię tego jednak, że mamy już godzinę 2:30, warto by się już niebawem położyć spać, a coś opublikować jednak bym chciał. Widzę, że rozgrywka przeniosła się już do środka, także wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, czym sobie akurat pogramy. Może L85A2 to będzie fajny wybór. Słuchajcie. Chciałbym tutaj przede wszystkim porozmawiać na temat 24-godzinnego streamu charytatywnego. Może przynajmniej, wow. Może przynajmniej na początku chciałbym na ten temat porozmawiać. 24-godzinny stream charytatywny, który odbył się ostatnio na moim kanale Hitboxa. Jest na ten temat nagrany materiał na temat tego, że taki stream się odbędzie. Materiał możecie znaleźć wśród najnowszych filmików na kanale. Zbierałem generalnie na zwierzęta, na dwie sprawy i im wypalił w jak największym stopniu. Udał się niesamowicie dobrze. Zostało uzbierane ponad 5000 złotych. Ja może nie będę mówił ile konkretnie, ale ponad 5000 złotych zostało tutaj uzbierane. I publiczność się całkiem dopisała, także ja chciałbym podziękować bardzo wszystkim, którzy dołożyli się do tej kwoty, którzy brali udział w streamie i po prostu wyłożyli trochę swoich pieniędzy, żeby cel został osiągnięty, żeby zwierzaki, na które zbierałem, były... <laughs> O kurna, triple kill. Nie, dwubój. Były zadowolone z poprawy ich losu. Także myślę, że to jak najbardziej się uda. W szczególności chciałbym podziękować tutaj Pawłowi. Ta osoba doskonale wie, o kim mowa, który zdecydował się wesprzeć to przedsięwzięcie największą ilością pieniążków. No, bardzo dobrze, że założyłem tutaj tłumik. Także Paweł, słuchaj, będę miał dla ciebie coś fajnego. Będę miał dla ciebie coś fajnego. Jest to niespodzianka, także nie będę mówił na temat tej rzeczy jakoś specjalnie dużo, ale mam nadzieję, że będziesz zadowolony. Ta niespodzianka zostanie zrealizowana powiedzmy za kilka dni.
Kurna, jacy goście są tutaj w ogóle nieogarnięci, max. Ta niespodzianka zostanie zrealizowana za kilka dni i no należy ci się totalnie, ponieważ dołożyłeś się taką dużą ilością gotówki, że ja byłem kompletnie tym zadziwiony, nie spodziewałem się aż takich pieniążków generalnie, także bardzo duża kwota została uzbierana, no i tutaj w tym bardzo, bardzo duża, au, w końcu mnie dorwali, bardzo duża zasługa Pawła. Także pozdrawiam cię serdecznie, na pewno to oglądasz, bo jesteś stałym, długoletnim już widzem mojego kanału. To jest niesamowite, co zrobiłeś, żebyśmy cel osiągnęli, żebyśmy poprawili byt zwierzaków. Musisz je również bardzo kochać, tak? <laughs> Także materiał a propos streamu na pewno pojawi się na kanale, o tym możecie, o tym was zapewniam. Będzie takie podsumowanie i nie tylko będę mówił o ilościach, ale także o tym, w co graliśmy itp. itd. Było tego bardzo dużo w ciągu 29 godzin, bo właśnie tyle trwała cała akcja. Sporo rzeczy udało się ograć, między innymi League of Legends, do którego no, powróciłem w końcu. Znaczy powróciłem w końcu. To było coś od dawna oczekiwanego, ale powróciłem sobie do League of Legends i jestem z tego powodu całkiem zadowolony. No, także to chyba większość rzeczy, którym chciałbym wam powiedzieć na temat streamu. A teraz skupmy się trochę na rozgrywce. A, no jaka wielka szkoda. Kurna, zacząłem do niego strzelać pierwszy, zredukowałem go mocno, ale no gdybym miał full HP, to myślę, żeby tutaj gościu padł. L85A2 nie jest to jakaś super świetna broń, ale jak sami widzicie, daje tutaj sobie całkiem nieźle radę. Ja zresztą mam osobiście duży szacunek do osób, które nie grają tymi najlepszymi pukawkami. Mam tu oczywiście na myśli M16A3 dla klasy szturmowca, ale innymi brońmi, no jeszcze AEK 971, w sumie moja ulubiona broń dla tej klasy. Po każdej stronie, w każdej klasie znajdzie się taka jakaś świetna pukawka i jeżeli postanowiliście grać nieco gorszym uzbrojeniem, no to super sprawa. Wielki szacun, wielki szacun dla was.
Okej, co oni tutaj w ogóle nie napierają? Ile w ogóle jest ich? Aha, 12 gości. No ale my tutaj załatwiamy pewne sprawy, także to raczej nie jest tak, że oni są w tak małej liczbie, że nie dają rady się przebijać. Tu chyba nie za bardzo im się chce przebijać. Żebym kurna wyszedł na zewnątrz, szczerze mówiąc. O Jezus Maria. To tłumik niestety powoduje spadek obrażeń, ale wolę jednak być ukryty, bo jest tutaj tak mała ilość graczy, że wchodzenie tym przeciwnikom na plecy nie jest specjalnie wielkim problemem. Choć oczywiście zajście dalej jest już jakimś wyzwaniem. Próbuję w ogóle im wejść mocno na plecy. No minus jest tego taki, że gdybym miał M16A3, to byłoby mi znacznie łatwiej. Oj. Ała, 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 ała. Na pewno byłoby mi znacznie łatwiej, ale wiecie, skoro daje się radę, to czemu by nie próbować nowych broni? Szkoda, że z nowymi brońmi w Battlefieldzie 1 jest tak dosyć ubogo, ale mam wielką nadzieję, że będą one dostarczone w DLC w jakiejś większej ilości. Widzę dosyć dużo nowych graczy i to są raczej nowi gracze, a nie nowe konta, także ja zresztą, kiedy ktoś się mnie pyta, czy warto kupować Battlefield 3, czy są ludzie na serwerach, odpowiadam jak najbardziej, ludzie na serwerach jeszcze są, a Battlefield 3 trzyma się naprawdę mocno. Sądzę, że będzie większa ilość graczy. Będzie większa ilość graczy niż w Battlefieldzie 4 po takiej samej ilości czasu. Chociaż z drugiej strony no, Battlefield 1 też jest bardzo dobrą grą i myślę, że tych graczy zgarnie więcej niż Battlefield 4 uszczknął Battlefieldowi 3. Nie wiem, że trochę to takie skomplikowane, ale... Aj. Ale myślę, że raczej mnie tutaj zrozumiecie. To 90, proszę bardzo. No, gdzie by tutaj obejść tych typów? No, już podłożyli ładunek, to jednak się przedostali z tyłu. No dobra, łap granat.
Także... Aaaa! Fuck. Pozdrawiam tutaj wszystkie osoby, które były na streamie, które tutaj się dołożyły. Chociaż wiecie, nawet nie chodzi o to, że koniecznie jakoś się dołożyły, już nawet sama obecność jest czymś bardzo fajnym, bo no, dzięki temu więcej ludzi ogląda, wyższe pozycjonowanie, powiedzmy, jest tego streamu. What the hell? Myślałem, że dobrze pokasuję tego gościa. Tak chyba nie za specjalnie. Ała, wiem, wiem, wiem. Ale słuchajcie, miałem taką sytuację w Battlefieldzie 3, która kazała mi zwątpić tą produkcję jako taką mocną pozycję na rynku FPS. Trochę zwątpić, bo nadal uważam, że jest to świetna część tej serii. Jedna z najlepszych, jakie ogrywałem. A mianowicie była taka sytuacja, że na odległość około 10 metrów strzelałem się z przeciwnikiem. Strzelałem się z przeciwnikiem na odległość 10 metrów i podczas tak gdzieś w połowie mojego magazynka nagle strzały przestały w niego kompletnie trafiać. Ale to kompletnie, w ogóle nic nie wchodziło i mnie w końcu rozwalił, tak? Umarłem w końcu. Przypomnę. W połowie magazynka coś takiego się stało, także no... Niesamowicie, niesamowicie kiepska sytuacja. Słuchajcie, no 10 minut rozgrywki, daliśmy im naprawdę mocny odpór. Materiał krótki, bo godzina późna, tak jak wam powiedziałem. Chociaż ja jeszcze, szczerze mówiąc, pograłbym te 10 minut, no ale trudno. Tak się stało. Także dzięki raz jeszcze wszystkim, którzy byli obecni na streamie. Dziękuję ci serdecznie, w szczególności Pawle, za to, czego dokonałeś i co zrobiłeś dla zwierząt. No i mam nadzieję, że nie był to ostatni 24-godzinny stream charytatywny. Jeszcze takie rzeczy, jeszcze takie sytuacje będą się powtarzały. Dzięki wielkie za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hooah!